Cześć kochani! Dziś porozmawiamy o tym, jak wyglądają kary w domu dziecka i co również możemy zyskać za dobre zachowanie. E, więc serdecznie zapraszam. Mamy różne rodzaje kar w domu dziecka. Są e, dawane w zależności od tego, jak zły był uczynek. Czyli tak naprawdę, zaczynając od takich, myślę, mniejszych kar, to są na przykład kary zakazy na multimedia na określony czas. Może być to kara na jeden dzień lub na tydzień, czy nawet na miesiąc, w zależności właśnie jaki ten uczynek był zły. E, multimedia, już tutaj wiecie, oglądając moje filmy, że w multimedia wchodzą aż cztery urządzenia, czyli telefony, tablety, e, laptopy czy Xbox, w zależności od tego, kto ma, bo nie każdy ma tablet. Ale na każde urządzenie może być oddzielnie lub gdy uczynek już był naprawdę zły, e, może być na wszystkie urządzenia naraz. Tak jak wspomniałam, czas trwania jest zależny tak naprawdę od tego, jak wychowawca ym, uważa, że kara powinna być zastosowana. Bo kary są wystawiane przez y, twojego wychowawcę, który ma nad tobą pieczę, ale również przez wychowawców, podczas których y, dyżuru mm, no, wykonałeś ten zły uczynek. E, I ta kara na przykład na jeden dzień może być za przeklinanie lub niewykonanie dyżuru, ale to jest zależne od każdego wychowawcy. E, następną karą, która może być, oprócz zakazu na multimedia, jest również kara zmniejszenia kieszonkowego. Kieszonkowe, tak naprawdę górna granica to jest około, myślę, trzydzieści złotych w ciągu roku szkolnego. Ale to jest zależne tak naprawdę. Nie zawsze to jest tak, że to jest górna granica, ale kieszonkowe nigdy nie przekroczyło pięćdziesiąt złotych. Nigdy. Nawet może czterdzieści nie przekroczyło. Więc to jest taka kwota, oczywiście na miesiąc cały. I na tą kwotę, czy dostaniemy największą, czy najmniejszą, najmniejsza kwota to jest dziesięć złotych. E, oczywiście jeśli przewinienie jest dosyć duże, to możemy zejść nawet poniżej tego dziesięciu złotych. E, składają się plusy i minusy. Już trochę Wam o tym wspominałam, ale tutaj bym chciała bardziej o tym wspomnieć. E, bardziej szczegółowo oczywiście. E, przez cały rok prowadzony jest zeszyt zachowania i w tym zeszycie właśnie są oznaczane dobre uczynki i złe.
Za dobre uczynki dostajemy plusy, za złe minusy. Dobry uczynek jest w zależności tak naprawdę trochę od wieku, bo to, że ja zrobię obiad, to nikt mi raczej za to plusów nie postawi i, i nawet ja nie oczekuję szczerze tych plusów, ja, ja już w to się nie bawię, te plusy i minusy. E, ale tak naprawdę dla każdego wychowanka są prowadzone te plusy i minusy. I od nich zależy kwota kieszonkowego. E, więc można dostać plusy za na przykład mm, pomoc w obiedzie, w gotowaniu, em, wykonanie dodatkowego dyżuru, mm, czy na przykład pomoc w lekcjach dzieciom, bo może być tak, że na przykład dziewczyna, która ma szesnaście lat, może pomóc ośmioletniej koleżance. E, więc za takie właśnie dobre uczynki dostajemy plusy. Różnie jest. Czasem można dostać dwa plusy, czasem pięć, czasem dziesięć. To też jest tak samo zależne od wychowawcy, ile uważa, że za dany uczynek dobry możemy postawić plusów. Mm, minusy znowu <laughs> otrzymujemy za takie niewykonane na przykład czynności jak dyżur, przeklinanie, niechęć w odrabianiu lekcji, że na przykład nie chcemy odrabiać tych lekcji, dzieci nie chcą czasem, tak się zdarza, niektórzy też mają gorszy dzień i dzieciakami jest to samo. E, więc tutaj przeklinanie, na przykład palenie papierosów, e, bo jest zakaz na terenie mm, placówki i w ogóle młodsze dzieci oczywiście też tego nie mogą robić e, do osiemnastego roku życia. E, czy jakieś takie, nie wiem, uderzenie koleżanki, bo czasem ktoś tam może kogoś czy kopnąć, czy szturchnąć, to za to również są minusy. I pod koniec miesiąca to wszystko jest zliczane i patrzymy, kto miał ile minusów, kto miał ile plusów i jest na koniec miesiąca robiona tabelka i wszyscy wychowawcy wypowiadają się na temat tego, konkretnie piszą kwotę adekwatną do tych plusów i minusów dla każdego dziecka. Lider domku, czy osoba zajmująca się kieszonkowym w danej placówce przydziela to kieszonkowe według tego, co właśnie wychowawcy uważają, podpiera się na tym, co wychowawcy inni właśnie tam zanotowali na temat takiego kieszonkowego. I kieszonkowe jest wypłacane raz w miesiącu i musi być pokwitowane, że tak powiem, naszym podpisem, czyli za każdym razem, kiedy otrzymujemy kieszonkowe, musimy się podpisać, że je otrzymaliśmy. Eee... Myślę, że we wszystkich placówkach to jest podobnie, bo gdziebym nie rozmawiała z wychowankami innymi, to na pewno co do kieszonkowego zawsze za złe zachowanie jest ucinane.
Czy wzrasta za dobre? Ciężko powiedzieć. W niektórych placówkach, no w większości raczej tak, wzrasta. Ta kwota kieszonkowego też się różni, więc to nie jest tak, że w każdej placówce jest identyczna, e, tylko się właśnie różni. W jednym będzie mniej, w drugim więcej. Mm. Nie wiem, od czego to jest zależne, czy od placówki, e, czy to jest odgórnie jakoś narzucone. Ciężko mi powiedzieć, ale na pewno się ta kwota różni, nawet ze względu na to, że ja byłam w kilku placówkach, e, to sama wiem, że ta kwota była inna tu, a inna jest tam. Co do kieszonkowego, zmienia się ono na wakacje. I czy w tej placówce, czy w poprzedniej, jak byłam, zawsze ta kwota była wyższa i była niezależna od zachowania, że dostawaliśmy więcej. Jest to około czterdzieści złotych i tak samo to jest na jeden miesiąc, czterdzieści złotych, ze względu na wakacje, żeby móc zaszaleć. Co dalej? Oprócz takich właśnie, można powiedzieć, małych kar, czyli kieszonkowego i zakazu na multimedia, mamy kary trochę większego kalibru, też zapewne za większe złe uczynki. Więc jest tak, że również zakaz na przykład odwiedzin, o czym wspominałam podczas ostatniego filmu, o ciąży, okresie i współżyciu, że może być zastosowany na przykład zakaz odwiedzin i, i nikt cię nie może na przykład odwiedzić w domu dziecka. Jest to spowodowane tym, że na przykład osoba może właśnie źle na ciebie wpływać lub robicie coś nielegalnego na terenie domu dziecka, czyli na przykład z osobą, która przyszła do ciebie z zewnątrz, palicie papierosy, co jest nielegalne. Regulamin tego zabrania. E, jeszcze jednym i szczerze to jest takim em, chyba e, najbardziej... A nie, jeszcze jedno pozostało, dobrze, bo jeszcze oprócz tego, że macie zakaz odwiedzin, może być też zakaz wyjść. E, jeśli właśnie tak samo coś się stało nielegalnego, na przykład wychodząc gdzieś na miasto, e, ktoś poszedł i, że tak powiem, zaimprezował, to już chodzi o starszych wychowanków, e, niepełnoletnich, no i wrócił w no, niestosownym stanie pod wpływem alkoholu. E, również taka osoba może mieć zakaz wychodzenia poza teren tak naprawdę placówki, czyli wychodzi e, do szkoły, a następnie wraca i ma zakaz takiego przemieszczania się swobodnego gdzieś poza teren, wyjścia właśnie czy na spacer, czy gdzieś do znajomych, e, ze względu na to, co uczyniła. Oraz kara, która jest najbardziej bolesna. Jest to ostatnia kara. Jest to kara, która dotyczy wniosku, czyli zakazu przebywania u rodziny na wniosku.
Dlaczego wydaje mi się najbardziej bolesna? Dlatego, że uważam, że zawsze na to się czeka z utęsknieniem, ale ta kara nie jest zastosowana bez powodu. Kara ta jest zastosowana wtedy, gdy zagraża to naszemu jakby zdrowiu, życiu, dlatego że te rodziny nie zawsze są idealne, choć możemy być dopuszczeni na wniosek do nich przez sąd, to nie zawsze tam się dzieje dobrze, bo może to być na przykład, mogą być jakieś libacje alkoholowe, gdzie dziecko nie powinno trafić w takiej sytuacji tam, lub właśnie gdzie dziecko mogło samo by uczestniczyć, pić alkohol e, lub robić nielegalne rzeczy. Dlatego ta kara jest w taki sposób zastosowana. Jeszcze co do tego, oprócz kieszonkowego, co nasunęło mi się na myśl, jesteśmy nagradzani za to za średnią ocen. Czyli jeśli mamy średnią cztery i pół lub w górę, wyżej, dostajemy, czy trzy i pół, trzy i pół i chyba jest później cztery, cztery i pół i pięć. E, dostajemy na koniec roku, choć to nie zawsze jest, ale od kilku lat e, to jest u nas w placówce, dostajemy pieniądze, doceniają nas i myślę, że to jest bardzo fajna sprawa, dlatego że e, takie dzieci widzą, że ta nauka coś daje, że staranie się przez ten cały rok, czy przez każdy semestr um, daje nam nie tylko pieniądze, ale też satysfakcję z tego, że o super, mam wyższą średnią, um, idę gdzieś lepiej, uczę się więcej, przyswajam wiedzy. To jest bardzo motywujące. I tak właśnie e, od pięćdziesięciu złotych zaczyna się ta skala pieniężna, aż do chyba e, dwustu e, czy tam stu pięćdziesięciu. E, więc to są zawsze jakieś fajniejsze pieniądze niż takie, e, że tak powiem, e, kieszonkowe, bo kieszonkowe, no tak jak wspomniałam, do pięćdziesięciu nawet nie sięga. E, I oprócz tego, tak, to już e, nie dostajemy żadnych pieniędzy dodatkowych. Mm, tak jak sami widzicie, e, możemy dostać troszkę więcej lub mniej ze względu na kary. Mm, najczęściej stosowane kary są to kary na multimedia czy zmniejszone kieszonkowe. Ta kara, o której przed chwilą mówiłam, czyli zakaz wyjścia na wniosek, jest stosowana bardzo rzadko, bo wiadomo, że ten kontakt z rodziną jest ważny, ale jednak jest stosowana, jeśli to zagraża takiemu dziecku. I myślę, że tyle na dziś, że to wszystko na temat kar. Wiem, że zawsze się znajdą pytania jakieś, o których zapomniałam, bo szczerze powiedziawszy, na niektóre pytania to nawet sama nie wpadam, że mogłyby być ważne lub po prostu użyte tutaj w filmie.
Dlatego zapraszam do pisania. W komentarzach jest ich bardzo dużo, więc rzadziej odpisuję, po prostu dłużej wydłużony jest ten czas, ale jeśli tylko napiszesz do mnie wiadomość na Instagramie czy na Facebooku, to odpiszę dosyć szybko. Też zapraszam oczywiście do mnie na Instagram czy na Facebook, tam możecie być ze mną w stałym kontakcie. Proszę o łapkę w górę, subskrypcję i życzę miłego weekendu. Weekendu? Życzę miłego tygodnia! Weekendu zresztą też, ale miłego całego tygodnia. Coś mi się ubzdurało, widzicie? Zapraszam również w czwartek, bo tam pojawi się kolejny film. Na dziś dziękuję i pa pa!